Witajcie, kochani. To już ostatni dzisiaj odcinek naszego spotkania w ramach Praktyczna Wiara. Mówimy o usynowieniu. I wczoraj mówiliśmy o tym, jak niesamowicie ważną i istotną jest osoba Ducha Świętego. W tym, żebyśmy stali się synami, żebyśmy mogli tego doświadczyć, żebyśmy mogli mówić tato do naszego Boga, żebyśmy żyli w intymnej bliskości, żebyśmy mogli też w naszym życiu mieć doświadczenie Jego obecności. I dzisiaj chcemy dokończyć cały ten temat usynowienia, dokończyć to złe słowo, dlatego że myślę, że tak naprawdę to wszystko, wszystkie te pięć odcinków to jest pewien początek, pewien wstęp i wprowadzenie do tej drogi, do której ja ciebie osobiście bardzo zachęcam. Natomiast to, co przynosi Duch Święty do naszego życia, oprócz tych rzeczy, o których mówiliśmy wczoraj, to jest również e, zabezpieczenie i pozycja, e, która wynika z tego, że oprócz dziecięctwa, oprócz tego, że stajemy się dziećmi Bożymi, to jak mówi e, ósmy rozdział listu do Rzymian w piętnaście siedemnaście, że jesteśmy dziećmi i dziedzicami. Co to znaczy dziedzic? Kim jest dziedzic? Dziedzic jest tą osobą, która dziedziczy, która dziedziczy i otrzymuje po rodzicach majątek. I teraz, jeśli jesteśmy dziedzicami Boga, co to oznacza? Oznacza to ni mniej, ni więcej, lecz to, że to, co należy do Boga, staje się nasze. Wszystko to, co Bóg posiada. A co Bóg posiada? Cały wszechświat. Wszystko należy do Niego i to wszystko staje się naszym dziedzictwem. Więc to jest niesamowita prawda i niesamowita rzeczywistość. Jesteśmy dziećmi i dziedzicami. Czy już dziedziczymy? Częściowo tak. Na przykład poprzez dary Ducha Świętego, którym, których On nam udziela, których możemy korzystać z tych wszystkich wspaniałych, ponadnaturalnych rzeczy, które są własnością Boga.
Natomiast my nie stajemy, nie jest cechą główną dziecka to, że jest dziedzicem, to, że on coś dostanie, to, że on będzie miał. Nie. Cechą główną dziecka jest to, że on ma relację z, z swoim ojcem, swoim rodzicem, ze swoim ojcem. I my możemy mieć relację i mamy relację z naszym kochanym ojcem. Ale w tym wszystkim ojciec chce o nas dbać, chce nam zabezpiecz- chce nas zabezpieczać. Tak jak ja teraz jestem w takim wieku, kiedy myślę już o dorastaniu moich dzieci i myślę, jakie dziedzictwo im zostawię. I myślę o tym, w jaki sposób budować e, majątek, rozwijać majątek po to, żeby móc go im przekazać. Myślę o ich zabezpieczeniu, odkładam pieniądze dla nich, że w momencie, kiedy się usamodzielnią, będą w stanie coś mieć, jakiś start, tak jak i mnie, e, jak mnie wspierali moi rodzice. I niezależnie, i myślę, że to jest doświadczenie większości z nas, wielu z nas. Oczywiście nie wszystkie rodziny są zdrowe, czasami są sytuacje, które są trudne, gdzie te relacje rodziców z dziećmi są zaburzone w jakiś sposób. Natomiast generalnie jest tak, że rodzice troszczą się o dzieci. I tak samo Ojciec nasz Niebieski troszczy się o nas. Tak samo On chce nam błogosławić, dawać nam zabezpieczenie, dawać nam wszystko, czego, co jest nam potrzebne. I to jest niesamowite, że właśnie w taki sposób Bóg mówi o naszej relacji z Nim. Nie jako o relacji mistrz i uczeń, nie jako o relacji właściciel i e, jakiegoś przedsiębiorstwa i pracownik, ale On mówi e, nawet nie jako bóstwo i, i, i wierny, ale przede wszystkim jako ojciec i dziecko. I to nam pokazuje też, w jaki sposób On na nas patrzy. E, ojciec, gdy, gdy ja nie mam sił, On mnie weźmie na ręce. Przychodzi mój maluch, mówi, tata, już nie mogę iść na ten spacer. Biorę go na ręce i idę razem z nim. Gdy upadamy, podnosi nas. Ostatnio kolejne dziecko moje uczyło się jeździć na rowerze. No i co w związku z tym, co się dzieje? Puszczam go i lecę. I co robi tata? No, kładź się, dobrze, wstawaj sam. Nie, tata pomaga. Słuchaj, dobra, to tutaj i spróbuj następny raz w inny sposób. Pomaga, prowadzi, podnosi. E, gdy jesteśmy w wyzwaniach, ojciec bierze i przenosi nas czasami. Ostatnio szliśmy tam u nas za domem, jest taka dosyć błotna droga i teraz po tych deszczach, które ostatnio padały, tam się zrobiło straszne błoto. Trzeba wziąć dziecko na rękę, przenieść go przez te najtrudniejsze miejsca. Pomóc mu. Oczywiście on nie dlatego, że, że, że robić rzeczy zamiast niego, ale na razie on nie jest w stanie.
Za może kilka lat będzie w stanie przeskoczyć i wtedy, wtedy go jesteśmy, potrzebujemy go dopingować. Czasem co zrobi rodzic? Weźmie ten nóż, ten właśnie ten nóż, którym dziecko samo chce ukroić coś. Roczne dziecko bierze taki, wiecie, nóż rzeźniczy i chce ukroić chleb. To rodzic weźmie i z miłością zabierze ten nóż i włoży na wysoką półkę. Czy dlatego, że kiedyś w przyszłości on nie będzie tego noża używał, czy dlatego, że on musi koniecznie z nim e, zrobić krzywdę. Nie, komuś. Nie, dlatego, że ten nóż dla niego w tym momencie jest jeszcze niebezpieczny. Tak samo ojciec być może weźmie jakieś rzeczy, jakieś narzędzia, jakieś e, sytuacje, w których, na których tobie zależy i odłoży je tak wysoko, że nie możesz sięgnąć. Zastanawiasz się, dlaczego? Przecież ja tego chcę. Ja tego potrzebuję. Tak ci, tak jest, mówi tata, tak, potrzebujesz, ale na razie się tym zranisz. Taki jest nasz ojciec. On się o nas troszczy. On e, troszczy się tak, jak troszczy się dobry ojciec o swoje dzieci. I to jest też taka rzeczywistość, taka prawda, że właśnie o takim ojcu potrzebujemy świadczyć. I gdy żyjemy w relacji z ojcem, gdy jesteśmy tymi synami, którzy są przyjęci, którzy mają tożsamość, którzy mają odwagę, którzy wobec Boga, ludzi i sytuacji są w stanie świadomie stawać i, i, i zwyciężać w tych rzeczach, to gdy jesteśmy takimi osobami, to chcemy się na ten temat dzielić, chcemy na ten temat świadczyć. I co się dzieje często, że pamiętacie, mówiliśmy o tych dwóch postawach, o postawie sierot, serca sierocego, które jest w braku, które mówi o zakazach, które, mówi, które jest w niepewności, które jest w odrzuceniu. Ludzie nie czekają i świat nie czeka na, na, na to, żeby tacy ludzie głosili Ewangelię. Zobaczcie, w liście do Rzymian w ósmym rozdziale, w dziewiętnastym wersecie napisane jest: stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się e, sierot Bożych, tak? Nie, nie. W mojej Biblii jest inaczej, w twojej chyba też. Oczekuje objawienia się synów Bożych, córek też. Synów Bożych, czyli tych właśnie ludzi, którzy żyją w doświadczeniu relacji bliskości Boga. I świat czeka, aż tacy ludzie się objawią. Którzy nie będą mówić w kontroli, którzy nie będą mówić w manipulacji, którzy nie będą e, straszyć niesamowitymi rzeczami, którzy nie będą funkcjonować tak jak ten starszy syn w obowiązku, w wiecznym odrzuceniu, w wiecznej niemożliwości skorzystania z niczego, w wiecznym przeświadczeniu, że nic im się nie należy, w wiecznym przeświadczeniu, że inni mają lepiej, w wiecznym przeświadczeniu, że trzeba zakazać tego i tamtego i ograniczyć różne rzeczy i że po prostu nie można przyjmować tych, którzy się nawracają. Tylko on czeka, świat czeka na objawienie się synów i córek Boga, którzy mają doświadczenie taty, którzy żyją w bliskości z Nim, którzy doświadczają obecności Boga w swoim życiu, którzy doświadczają Ducha Świętego, który rozlewa w ich sercu miłość. I ta miłość wylewa się dalej. I po prostu możemy iść i mówić, słuchajcie, wy też możecie być adoptowani.
<laughs> Tak można streścić dobrą nowinę. Możesz być adoptowany, możesz być dzieckiem króla, możesz żyć blisko niego. Natomiast to wszystko nie ma tak naprawdę sensu, nie ma owocu i świat nie czeka na nas, jeśli my w naszym życiu nie będziemy e, funkcjonować jako synowie i jako córki. Dlatego tak to jest ważne i dlatego tak bardzo zapraszam i zachęcam Ciebie. Ten czas, który teraz e, jest przed Tobą, żebyś poświęcił na przybliżenie się jeszcze mocniej, jeszcze pełniej do Ducha Świętego, żeby Go zaprosić do swojego życia, żeby On mógł w Twoim życiu funkcjonować e, i przemieniać Ciebie na podobieństwo i obraz Chrystusa. Na koniec drugi list do Koryntian, trzeci rozdział i osiemnasty werset. My wszyscy, czytamy tutaj, my wszyscy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską. Jakby w zwierciadle, za sprawą Ducha Pańskiego, coraz bardziej jaśniejąc, upodabniamy się do Jego obrazu. Tak? Za sprawą Ducha Pańskiego, gdy wpatrujesz się w Boga, gdy jesteś przy Nim, gdy spędzasz czas ze swoim tatą, gdy spędzasz czas ze swoim ojcem, ty sam zaczynasz jaśnieć, zaczynasz się upodabniać ze względu na Ducha Świętego, który w tobie tą relację buduje. I ty się przemieniasz i zaczynasz świecić w swoim otoczeniu, wśród swoich bliskich, w swojej rodzinie, w swoi, wśród swoich sąsiadów, w swoim miejscu pracy. I ludzie zaczynają się dziwić, zaczynają się pytać, kim ty jesteś? A ty możesz powiedzieć, kim jestem? Dzieckiem taty, dzieckiem ojca, dzieckiem Boga. I na tym polega głoszenie Ewangelii. Gdy my po prostu opowiadamy o naszej relacji z tatą. Więc to, czego życzę tobie i to też, o co się chcę dzisiaj na koniec modlić, to jest to, żebyś ty i ja, żebyśmy żyli w bliskości z Duchem Świętym, żebyśmy się wpatrywali w Boże, w Boże oblicze, tak żeby Jego obecność w naszym życiu mogła e, jaśnieć w pełni. I Duchu Święty, modlę się, przemieniaj nas. Wkładaj w nasze serce pragnienie, byśmy wpatrywali się w Ciebie więcej i więcej, żebyśmy spędzali czas z Tobą każdego dnia pełniej. Tak żeby nasze życie coraz bardziej nie tyle podobało się Tobie, ale żebyśmy my coraz bardziej upodabniali się do Ciebie. Tak żebyśmy mogli świecić i świat, który dzisiaj czeka, być może bardziej niż w ostatnich latach, być może bardziej niż kiedykolwiek, który czeka na objawienie się synów i córek Boga, mógł usłyszeć, ale nie nakazy, nie e, oskarżenia, nie wykluczenie, ale mógł usłyszeć o tym, że jest tata, który kocha i który może być również Twoim tatą.
Kochani, dziękuję wam za ten tydzień. Wierzę, że Duch Święty rozpoczyna i być może rozpoczął pracę w wielu z nas, tym, żebyśmy żyli w pełni, żebyśmy żyli bliżej Ojca. I modlę się o to, żeby ta praca kontynuowała się. To nie jest absolutnie koniec, ale to jest początek być może czegoś nowego, nowego wymiaru w twoim życiu. Więc zostańcie zdrowi w ciele, ale przede wszystkim w waszym duchu, w bliskości z Ojcem. Dziękuję wam serdecznie. Michał Jeleń, lider wspólnoty Abba.